1.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem iMatix, a dzisiaj ze mną jest Kapitan Kaczka.
<laughs> Cześć.
<laughs> Kapitan Kaczka.
<laughs>
Bo ma takie fajne okularki, nie okularki, tylko opaskę na oko. Jesteśmy na krainie YouTube.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Cicho, jesteśmy na krainie YouTuberów. No,
Macie dupę, wam pokażę.
serwer jest 3-slotowy.
<laughs> Patrz. <laughs>
To będzie zaczyki.
A Krajsow ma majtki, jak tak pokazuje dupę, na serio.
<laughs>
Oglądnij sobie, gdzieś tam w odcinku jest, w którymś tam moim, jest pokazane, że ma majtki. Dobra, gdzie się kopiemy? Czy budujemy najpierw sobie domek?
Idziemy w globalnie.
Dobra, to chodźmy.
O, czekaj, okej. Czekaj, ile mam.
Byście nie wiedzieli, jest włączony PvP, ale serwer jest włączony, no.
Wow, włączy. Nie wiem dlaczego, ale włączył mi się gab z okinem Obdivina. Okej, czekaj chwileczkę. No, wlany sobie, żeby nie mieć lagów. Ogiej, nie mam lagów. Co się duchowa,
<laughs>
zbiorę za drzewno i nic ci nie będzie.
No dobra, bo ja i tak nie mam tego sajkierki.
Siekiera. Dobra, chodź, idziemy w globalnie.
Idę kaktusa zebrać.
Idę ci rozwalić dom.
To ja ciebie rozwalę.
<laughs> Wow. Gabida nie gacz go. Ej, ja dogobałem.
Co?
Gabida nie gacz go.
Ale ja i tak mam ten do przepalenia, dziodo. <laughs>
Gabida nie gacz go mnie tutaj droluje. <laughs> Ej, do mojej. <laughs> Dobra, wysyp.
To jest moje. Kup sobie. Za swoje pieniążki.
<laughs> Dobrze. <laughs> Dobrze.
Dobrze, mamusiu, już idę.
A żeby ci...
Mamusiu, już idę.
O, ej, tu jest lawa, uważaj.
Gdzie jest lawa? Gdzie jest lawa?
Tam jest lawa.
Dobra, nie chcę mi się tego węgla zbierać. Zawsze w odcinkach zbieramy węgiel. No nie wiem czemu.
Gabida Gadżega się denerwuje. Tu jest lawa, uważaj.
Dobra, biegnę!
Tu jest lawa.
Patrz, co zrobię.
<laughs>
<laughs>
Ja.
Chychyżki.
Dzień dobry, chodź w cave'y.
Czekaj, muszę zrobić to, co chciałem.
A w ogóle nagrywamy o pierwszej w nocy. Jest fajnie, jest kola, są chipsy, jest fajnie, jest impreza.
Nie chwal się, że nie śpisz. Widzisz, Matek, a mówię, że nie lubisz kolgi.
<laughs>
Nie lubisz koki?
Chyba kocham kok.
No właśnie.
Znalazłem chyba gobalnię.
Zbieram obsydian kajlofem.
Z derta. Kajlofem z derta.
Zderta.
Z derda.
Bo...
No, znalazłem cave'a, chłopak, tepaj się do mnie.
Fuck you. The fuck.
Wpisz t slash tp aloat.
Jak?
Slash tp aloat.
Weź mi napisz jak, bo nie wiem.
No ta kreska.
Aha, no to dobra.
Ta kreska to jest slash.
TP, no i co dalej?
Aloat, spacja aloat. Ale o at, bo ja mam dziki nick. Dobra, no.
W sumie to tak się samo tepuje.
Ale to jest moje. Żelazo. I tam masz na dole gdzieś widziałem jeszcze inne żelazo.
Szkajlaton! On mnie
Zabiję gnoja. Ja mu dam bić mojego kolegę.
nie bije! On mnie ciapnął!
Dziabnął mnie, skurczybyk. Wow. Pozdrawiam Dorża.
Og. Lol, ja nie wziąłem tortu.
Ja mam jeszcze łoziemy. Wow.
Może się wrócę.
Wow. Wow.
Creeper?
No.
Żyjesz?
Zostało mi jedno serduszko.
Żal, nie wziąłem ani mięska, ani torczów, ani nic.
Ej, pomóż mi. Ej, tam jest drugi creeper. Idzie do ciebie.
Tak? Frajer się blokuje, no. I tak padniesz. Głupi. Głupi. Matek. Wiesz co? Ja muszę się wrócić. Idę po tarczy. I po żardzie.
No
Mi się już kończy.
to dobra. Jak coś to TP do mnie. Jak coś to TP do mnie.
Ciszę bije dirtem, znaczy dirta tym mieczem, no ale gram.
Jak coś to TP do mnie, jakbyś chciał już wrócić.
Idę do domku, który zrobiłem sobie na piasku.
W game modzie. Żartuję, nie no, nie na game modzie, uczciwie wszystko było tworzone.
Game mode. Co jeszcze? Wszyscy zespełniłem tam jeszcze człowieku same te.
Ale ten creeper był gubi.
Diamenty same człowieku zespełniłem sobie w skrzynkach, człowieku, tak.
No, bloki, że...
Człowieku.
Bloki diamentów
Tyle tych człowieku bloków, że zrobię sobie całą chatę z niego.
Z diamentów.
Nie no, żartuję, pokażę wam.
Nie mam nic.
Czemu mi tak dziwnie laguje? Żalu suby. Kiedyś mi nie lagowało, jak nagrywałem Actionem. Okej, jest okej, już uspokoiło się. Już nie ma lagów. 103 FPS już są.
A właśnie, zrobiliśmy sobie nowe konto YouTube wspólne.
O! Powiedz.
I będziemy tam robić
Takie jakby, nie wiem to powiedzieć, parkury, takie ekstremy.
no coś takiego bekowego, tak, no taki,
No skakanie, tańczenie, jakieś takie śmieszne, takie
no itp. No będziemy taki śmieszny, po prostu to będzie ten
scenki takie. Ja to w ogóle ten kanał to uczestniczę w nim ja, Kaczka i Chrisow, który jest w ogóle Marek.
Marek, to jest Marek,
To jest Marek, Grizow Marek.
pogromca Marek,
I Grizow nie, to jest Marek Pogromca Marek.
no.
Dobra, i tam wysiedzenie jakby co?
No, Martyna.
No mama Martyna.
<laughs>
Chodzi zostało 4 jakby co.
Gdzie jest ta zasrana pustynia?
Czekaj, bo mi bliżej na Skype'ie. A, kolega mi bierze ziemega, siemanko, jestem na wideo.
Kto ci pisze?
Kolega z dawnej klasy.
Kto ci buty ukradł?
Napiszę mu, siemanko, jestem na wideo. Siema, jestem na wideo. Okej? Okej, jestem już, napisałem mu. Okej, siemanko, jestem na wideo. <laughs>
Mamo, jestem na wideo. <laughs>
Beka z tego jest.
No.
I to ostre.
Ostro mam w butach.
<laughs> Czemu zawsze z tobą jest beka?
<laughs> Co?
Czemu zawsze z tobą jest beka?
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Mam zryty kask.
Gazgy. <laughs> W ogóle będziemy jechać 17 sierpnia na zlot youtuberów z Krakowa, bo jesteśmy z Krakowa. I będziemy tam.
Z Krakowa, z Krakowa, z Krakowa.
I będziemy na zlocie pingwina.
Przyjeżdżajcie.
Powiemy,
Trzeba przyjechać.
zawołam na całą parę, kupujcie koszulki Multiego.
Sompi! O, Sompi!
Sompi.
Pak, oh yeah. Zmieniłem mięso.
Yeah. Już? Gdzie jesteś?
Nie mogę znaleźć pustyni.
Debil idzie do mnie. A, do Buzdyni?
No ej, jesteś już koło domku?
Ja jestem koło Buzdyni.
Gdzie?
Koło Buzdyni.
Tak?
No. To tepaj do mnie.
Co za debil! Coś ty zrobił?
Co?
Zbugowało mnie.
Chodź tutaj.
Czekaj, idę po kaktusa.
Idziemy zaraz w kimę, ziomy. W sensie, że w minigra wyjdzie.
A myślałem, że przy nagraniu.
<laughs>
<laughs> Nagrywa się, a my sobie śpimy. <laughs> Jutro rano patrzymy, a tam człowieku.
Dobra, chodź, idziemy w kimę, bo... Chodź, idziemy w kimę, bo już prawie noc się robi się.
Sie?
Się robi się noc. Tu jest twój domek. Domek.
Daj mi coś do żarcia!
No to chodź. Gdzie ty? Chodź tutaj, tutaj, dadusie.
Ja mam tylko zgniłe.
Kapitanie Kaczko, chodź tutaj.
Zamknij się.
Łaby.
Zamknij mordę, no.
Dudaj, dudaj, dadusie.
<laughs> Zamknij mordę.
Nie ma.
Daj mi to. Złodziej.
Dudaj ma.
Złodziej.
Nie ma.
Złodzieju!
<laughs> Nie ma.
Dawaj to, głupi szmaciarz.
Kurde.
Frajer!
Idź do swojego domu, idę do swojego, idziemy w kimę.
Muszę sobie dać pająka.
W ogóle oprowadzimy po domkach. Ja już prawie tutaj mam domek skończony.
Domek.
Mój domek, bo chłopie bicyku, idź do łóżka.
Dobra.
Musiałem się napić. Okej.
Dobra, okej, jest dzień. A ja sobie akurat przepalę.
I kończymy odcinek.
Co?
No bo ja krótki nagrywam, nie chcę długiego. Mam troszkę żelaza, dam ci połowę. Chodź, dam ci połowę mojego żelaza.
Daj.
11. Mówiłem w ogóle 22. No, żelazo zawsze spoko. Mi tyle na tyle mi się wystarczy i kończę odcinek już. Ja długiego nie lubię nagrywać nigdy. Uff, dobra. Może wbijesz do mnie, to się pożegnamy.
Co?
Może wbijesz do mnie do domu. To się pożegnamy.
Co już?
Ja już się żegnam, ja już nie nagrywam.
Żal?
Ja krótkie zawsze odcinki nagrywam.
Żal sub?
Czemu? Dobra, ja kończę odcinek.
Bo będę na wideo.
Ja kończę odcinek, bo to będzie mi się całą noc renderowało.
Dobry. To czekaj, tylko przepalę.
Mi też daj się brzebala.
Jak przepalę, to skończymy dopiero.
Ja pitole, no dobra.
No.
Mamo, ja jestem na wideo.
Muszę im pokazać, co będę robił. Muszę. Chyba już wiecie.
Zaraz zrobię sobie łopadę. Łopada Achillesa. <laughs> I zrobię sobie pochodnie.
Nie.
Nie. A może nie.
Nie.
Tak, a może tak. Okej, ja już sobie zrobiłem dużo pochodni i zaraz sobie zrobię złote sandały.
Nie.
To znaczy się ironowe sandały.
Ja, Matek.
Albo nie, zrobię sobie żelaznego full capa. Zrobię sobie czapkę żelazną na zimę. Jaka fajna czapka zimowa.
Zamknij się już, ty debilu.
Jakby się nazywa, że w nocy zawsze mam odpały, ale no dobra.
Czekaj. Co? Co?
W nocy mam zawsze odpały. Ale impreza!
A impreza. A impreza.
Zobaczcie, co teraz robię. Jak będzie na wideo. Co teraz robię? Dobra. Papa ludzie. Subskrybujcie. Lajkujcie. Do zobaczenia, papatki. Cześć papa. Pożegnaj się.
Papaśgi.